Ona wciąż nad jeziorko chodzi, materac jej nadmuchany jest. Gdy obok niej ktoś po brzegu brodzi, nie patrzy, bo chyba wstydzi się. Tak bez pośpiechu w swoim tempie pływa tu i tam. Ja ją obserwuję wciąż i się nie ruszać mam. Dziś sobie parasolkę wzięła, by na słońcu nie spłonęła ta dziewczyna z materacem swym. Ona wciąż nad jeziorko chodzi, materac jej nadmuchany jest. Dziś pływa z nią Ryszard Blacha z Łodzi, ma kajak i jak nim pływać wie. Gdy w środku już jeziora są, to Ryszard szepcze coś, co nie słyszę, bo szum wody jest tu głośny dość. Na piasku jemu palcem pisze, zaraz będzie twoja, Rysiek, ta dziewczyna z materacem swym. Ona wciąż nad jeziorko chodzi, materac jej nadmuchany jest. Dziś pływa z nią Ryszard Blacha z Łodzi, ma kajak i jak nim pływać wie. Gdy w środku już jeziora są, to Ryszard szepcze coś, co nie słyszę, bo szum wody jest tu głośny dość. Na piasku jemu palcem pisze, zaraz będzie twoja, Rysiek, ta dziewczyna z materacem swym.